I jest to, na co wszyscy czekali, a na pewno czekał na to mały Jaś. Jest prezent od chrzestnego. Jak podejrzewasz, Andrzej, co to może być? Jakie są trendy aktualnie? Co chrzestny mógł wybrać?
No, muszę przyznać, że wtedy, kiedy jeszcze my dawaliśmy prezenty naszym młodym ludziom, no zazwyczaj były to rowery. Natomiast dzisiaj widzimy już postęp technologiczny w sporcie dotarł też tutaj. Mamy wielki, wypasiony quad.
Jest to kład, rzeczywiście kład. No myślę, że na takim kładzie to mógłby człowiek pojechać również do roboty. Czy Jaś w ogóle się zmieści na tego kłada?
Zaskakująca sytuacja pod tym względem, że Jasiu jest jeszcze zdecydowanie zbyt mały, żeby wyrobić sobie prawo jazdy na pojazdy tego typu. Natomiast chrzestny zawsze mówił, żadne prawa i ustawy nie odbiorą nam zabawy i pewnie tym właśnie kierował się przy wyborze prezentu.
Tymczasem, Andrzeju, teraz przychodzi chrzestna, chrzestna z dość dużym prezentem, ale, ale co to jest? To są kwiaty, rośliny, całe kilka donic ze skrzydło kwiatami? No jak ty to, czy to jest skandal?
A spokojnie dostrzegam właśnie, że wyjmuję z zapazuchy, tutaj pojawia się łańcuszek z grawerem. Łańcuszek z grawerem, czyli postawiła na klasyczne rozwiązanie.
A.
Totalnie się nie dziwię, chrzestna ma już swoje lata, dlatego postawiła na doświadczenie. Niech ganiają się po sklepach młodzi, ona niczym weteran wyczekała, kupiła, jest grawer, jest świeca. To prawdopodobnie będzie wielkie zwycięstwo pani chrzestnej.
Wielkie zwycięstwo chrzestnej. Dziękujemy, łączymy się do studia w Warszawie.